W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku weszła zmiana w przepisach prawa mówiąca o tym, że możemy skorzystać ze zwolnienia lekarskiego w przypadku wypalenia zawodowego. Sprawdźmy, czym zatem jest wypalenie zawodowe, jak najlepiej radzić sobie z wypaleniem zawodowym, co leży u podstaw wypalenia i pokażę Ci sześć głównych powodów, dla których ludzie właśnie dochodzą do wypalenia zawodowego w pracy. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek mojego podcastu Idź swoją drogą.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Jak wynika z wielu badań, wypalenie zawodowe jest zjawiskiem coraz powszechniejszym. Ludzie czują się emocjonalnie wyczerpani, oderwani od swojej pracy i współpracowników, a także mniej wydajni i skuteczni. To sprawia, że częściej odczuwają konsekwencje zdrowotne, potrzebują zwolnień lekarskich lub i odchodzą nawet z pracy. Nic dziwnego, że wypalenie stało się jeszcze bardziej powszechne w czasie pandemii, co powoduje oczywiście powszechne zaniepokojenie zarówno u osób, które tego dotykają, jak i u ich pracodawców. Jednak choć wielu pracodawców dostrzega problem, często nie znają oni rozwiązań. Myślę, że czas przestać obwiniać pracowników za to, że nie są wystarczająco odporni, a zamiast tego skupić się na tym, aby zmienić politykę i kulturę miejsca pracy, tak aby nie sprzyjało po prostu więcej powstawaniu wypalenia zawodowego. Jeśli chcesz rozwiązać problem wypalenia u siebie w organizacji, pierwszym krokiem jest powtarzanie i przyswojenie sobie mantry: wypalenie dotyczy organizacji, a nie ludzi. Joga, urlopy, technologie, wellness, aplikacje do medytacji rzeczywiście mogą pomóc ludziom poczuć się lepiej i zdrowiej. Natomiast jeśli chodzi o zapobieganie wypalenia zawodowego, Sugerowanie, że te narzędzia są lekarstwem, jest, powiedziałabym, dość niebezpieczne. Możemy lepiej radzić sobie z tym zjawiskiem. Po pierwsze, jeśli rozpoznamy jego znaki. Po drugie, zrozumiemy przyczyny. Po trzecie, podejmiemy kroki, by zwalczać je u podstaw. Tylko w taki sposób możemy sprawić, że praca stanie się zdrowa, wydajna, przyjemna, czyli dokładnie taka, jaka powinna być. Skorzysta na tym każdy, zarówno my jako menadżerowie, jak i nasi wspaniali pracownicy. Zatem czego organizacje nie powinny robić? Zrozumienie przyczyn wypalenia zawodowego może pomóc organizacjom lepiej dostosować swoją politykę do potrzeb pracowników. Jednak zbyt często pracodawcy próbują oferować proste rozwiązania, nie zmieniając niczego istotnego. Na przykład zapewnienie pracownikom udogodnień na miejscu takich jak darmowe posiłki i sale treningowe może przynieść odwrotny skutek, ponieważ ludzie zostają w pracy zbyt długo, tracąc korzyści płynące z przebywania z przyjaciółmi i rodziną. Bądź oferowanie nieograniczonego czasu na urlop niczego tak naprawdę nie zmienia, jeśli ludzie czują, że nie mogą go wykorzystać lub, co gorsza, wracają po takim urlopie z ogromnymi zaległościami w pracy. Czy też wymuszone imprezy integracyjne lub świąteczne, które mają budować więzi oczywiście społeczne w miejscu pracy, szczególnie teraz po pandemii, mogą stać się dodatkową presją, jeśli na przykład odbierają pracownikom czas prywatny. Niektóre próby zapobiegania wypaleniu zawodowego podejmowane przez pracodawców kończą się niepowodzeniem, ponieważ są to z kolei działania doraźne w stosunku do większego problemu lub dlatego, że pracownicy są przekonani, że ich szefom nie zależy na dobru pracowników tak bardzo, jak na ich wydajności. Aby temu przeciwdziałać, my jako liderzy w organizacjach powinniśmy słuchać swoich pracowników i rozumieć ich sytuację, zanim wprowadzimy programy mające na celu ich pomoc, dla nich pomoc, sorry. <laughs> Dlatego też zerknijmy, co leży u podstaw wypalenia, żebyśmy mogli się do tego przygotować i bardzo dobrze poprowadzić naszych ludzi w takiej sytuacji. Albo jeszcze inaczej powiem, żebyśmy nie doprowadzili do takiej sytuacji. Wypalenie zawodowe jest złożoną konstelacją złych praktyk i polityk w miejscu pracy. Może też być przyczyną przestarzałych spuścizn instytucjonalnych bądź ról, albo osobowości podwyższonego ryzyka, czy też problemów społecznych, systemowych, które nie ulegają zmianie mimo sygnałów ze strony pracowników i w związku z tym nękają ich bardzo długo. I aby ludzie mogli rozwijać się w pracy, muszą być spełnione podstawowe warunki, które już wspomniany przeze mnie Herzberg w poprzednim odcinku nazywał dobrą higieną, czyli podstawą. Obejmuje to po pierwsze płacenie ludziom tyle, ile są warci i na czas. Więc jeżeli masz to odhaczone, biegniemy dalej.
Dbanie o nich fizycznie, czyli zapewnienie im takich przerw między spotkaniami i czasu na przerwę na lunch, żeby mogli właśnie zregenerować siły i mieć tą siłę do dalszej pracy. Jeżeli tutaj dbasz o to, przejdźmy dalej. Bezpieczeństwo psychiczne. Czy nikt nie nęka tego naszego pracownika? Jeżeli nie wiemy nic o tym, warto jeszcze o tym oczywiście z pracownikiem porozmawiać. Jeżeli mamy taki sygnał, warto byłoby zaopiekować ten temat. I czwarty punkt, zapewnienie narzędzi i zasobów potrzebnych do wykonania pracy. To jest to, o czym już mówiłam w poprzednich dwóch odcinkach, a mianowicie bardzo istotne jest to, żeby pracownik mógł sam osiągać powierzone mu zadania, oczywiście pod warunkiem, że ma do tego narzędzia i zasoby dostarczone przez nas. Oznacza to również upewnienie się, że praktyki dyskryminacyjne czy też mobbing nie są częścią kultury naszej organizacji. I poza tymi co punktami, które wymieniłam, istnieje jeszcze sześć powodów, dla których ludzie wypalają się w pracy, a co ciekawe, na każdy z nich mamy rozwiązanie, czyli jest potencjał do tego, żeby to wypalenie zawodowe w naszym dziale, w naszej organizacji nie miało miejsca. Pierwszy z nich, obciążenie pracą. Przepracowanie jest główną przyczyną wypalenia zawodowego i praca przez wiele godzin jest przyczyną śmierci milionów ludzi każdego roku. Prawdopodobnie dlatego, że przepracowanie powoduje utratę wagi, bóle głowy, bóle ciała, wyczerpanie, oczywiście też wysoki poziom kortyzolu, utratę snu i wiele jeszcze innych objawów. Jednak mówienie ludziom, by po prostu powiedzieli nie większej ilości pracy, z pewnością przyniesie odwrotny skutek. Pracownicy zdają sobie sprawę z tego, że praca w mniejszym wymiarze czasu jest interpretowana jako brak inicjatywy lub podejmowania działań, co może być jednocześnie w ich organizacji karane formalnie lub nieformalnie. Słyszę od moich klientów, że w niektórych organizacjach jest tak, że pracuje się tak naprawdę o siedemnastej to się robi lekką przerwę i pracuje się do dwudziestej, dwudziestej pierwszej i jest bardzo źle postrzegane przez szefa w sposób nieformalny, kiedy opuszcza się firma o siedemnastej czy osiemnastej. Z kolei znam też organizację i prezesa, który wprowadził w swojej organizacji, oczywiście po przygotowaniu firmy do tego, sześciogodzinny czas pracy i oczywiście będę o tym wielokrotnie mówić, bo jest to fantastycznie wprowadzony cały system do kultury organizacji, który nie tylko nie obniżył ich wydajności, ale wręcz przeciwnie, poprawił również wyniki finansowe, poza oczywiście tym, co było najistotniejsze w tym projekcie, a mianowicie poprawienie samopoczucia i zadowolenia z miejsca pracy ludzi. Co zatem możemy zrobić? Możemy pomóc w określeniu celów o niskim priorytecie dla swoich pracowników, tak aby ludzie nie forsowali się zbytnio, by osiągać cele, które nie są pilne.
I teraz oczywiście rozgraniczamy tutaj kwestie podstawowych zadań, które pracownik powinien wykonać, które są w jego kompetencjach. Mówię tutaj zdecydowanie, mówię tutaj o tym, że bardzo często obciążamy naszych ludzi kolejnymi projektami, o których nawet my jako szefowie nie myśleliśmy, konstruując to stanowisko pracy. Kolejna rzecz, dopasujmy jak najbardziej możemy mocne strony tego człowieka do jego obowiązków. To się da zrobić, można to zrobić bardzo małym kosztem czasowym, <laughs> a już na pewno finansowym zerowym, a mianowicie delikatnie przemodelowując jego obowiązki. Bardzo często robię to ćwiczenie z moimi klientami, menadżerami i od każdego słyszę feedback, że rzeczywiście jest to bardzo proste i rzeczywiście przynosi bardzo duże wyniki i efekty w działaniu ich firm, ich dział, przepraszam, działu. Trzeci punkt, zapewnienie większego wsparcia, szczególnie gdy potrzeby się zmieniają i gdy ten człowiek nas potrzebuje. Ja bardzo jestem dużą zwolenniczką servant leadershipu i bardzo polecam zapoznać się z samą ideą, niekoniecznie wprowadzenie całego systemu do organizacji, ale zastanowienie się, kto dla kogo tutaj jest. Bo my jako menadżerowie jesteśmy dla pracowników po to, żeby im się lepiej pracowało. Czyli to ja jestem twoim wsparciem, a nie w drugą stronę. No i oczywiście stworzyć otwarte i bezpieczne linie komunikacyjne, w których zachęca się do przekazywania informacji zwrotnych. Tak, żeby ludzie mogli się przyznać do swoich błędów, żeby nie traktowali swoich błędów jako coś, co spowoduje utratę pracy czy utratę zaufania, tylko wręcz przeciwnie, że dostaną feedback, dzięki któremu oni się rozwiną i oni nauczą się korzystać z tej porażki czy z tego błędu. Sugeruję również, jeżeli taka będzie możliwość, wprowadzenie czterodniowego dnia pracy. <laughs> Oczywiście już mówiłam, zachęcanie do częstych przerw i, co bardzo ważne, i naprawdę już za-, nie ukrywam, że zaczynam się powoli irytować tym, a mianowicie wyeliminowanie sześćdziesięciominutowych spotkań, a wprowadzenie czterdziestopięciominutowych, tak żebyście i wy, i wasi ludzie, żebyście mogli po prostu odpocząć po każdym spotkaniu. Wziąć na chwilę oddech, czy może się przespacerować, czy może zrobić notatkę ze spotkania, po to, żeby zmniejszyć to obciążenie pracą. Drugi powód to postrzegany brak kontroli. Jak już wcześniej też wspominałam, badania wykazują, że autonomia w miejscu pracy jest istotna dla dobrego samopoczucia człowieka, a bycie zarządzanym w sposób mikro jest szczególnie demotywujące dla ludzi. Mimo to wielu liderów zaczyna obserwować każdy ruch swoich ludzi, szczególnie teraz w online, kontrolować ich harmonogramy pracy, karać za niewłaściwe działania, za brak obecności przy laptopie przez pięć minut i takie tam różne. Słyszę cały czas o tym. Zarówno od pracowników, jak i od menadżerów, którzy borykają się z czymś, co nazywamy po prostu zaufaniem do ludzi.
Zamiast tego ważne jest, aby pomóc właśnie ludziom poczuć tą autonomię poprzez wycofanie się i pełnienie roli trenera czy też mentora, nazwijmy to w ten sposób. Oczywiście za-, zatrudnianie ludzi z odpowiednimi umiejętnościami jest bardzo pomocne, natomiast autonomię zawsze można zwiększyć, zachęcając pracowników do zadawania pytań, wyrażania swoich potrzeb, pozwalając im na ustalenie własnych harmonogramów i celów. Natomiast oczywiście w ramach głównego celu, który my mamy dla nich na tym stanowisku, czy też w ogóle zachęcając ich do odnajdywania sensu właśnie w wykonywanej pracy. Trzeci powód to brak nagrody lub uznania. O tym też już mówiłam, jeszcze nagram jeden odcinek w ogóle tylko na temat właśnie uznań i nagród. Natomiast płacenie pracownikom tyle, ile są warci, to ważny sposób nagradzania ich za pracę. Podobnie jest z komunikowaniem ludziom, że ich wysiłki mają znaczenie. Zrobiłeś good job, świetna praca, albo na przykład zwykłe dziękuję za to, co zrobiłeś, czyli ja ciebie widzę, ja ciebie zauważam. Kiedy nie doceniamy siebie nawzajem, zarówno jako rówieśnicy, czy jako liderzy, tracimy poczucie naszej wartości dla większej misji naszej organizacji, przestajemy czuć się w ogóle dobrze sami ze sobą. Oczywiście nagrody i uznanie muszą być autentyczne, czyli hashtag autentyczność, a nie fałszywe czy manipulacyjne, bo to ludzie wyczuwają, nawet ci z najmniejszym poziomem empatii. I choć ważne jest, aby wyrażać to uznanie za dobrze wykonaną pracę, to równie ważne jest, aby unikać nastawiania pracowników przeciwko sobie, czy wyróżniania tylko niektórych ludzi. Bardzo przestrzegam, by nie wdrażać w ogóle programów wyróżnień, które wywyższają tylko jedną część zespołu. To wywołuje zazdrość, złość, frustrację, wiele bardzo negatywnych emocji. To jest nam zupełnie niepotrzebne. Dlatego sugeruję, by tę wdzięczność wyrażać nie tylko za osiągane cele, ale także za okazywanie empatii, troski współpracownikom i po prostu za, po prostu za zrobioną pracę. To naprawdę nie jest trudne, a przynosi mega fajny efekt. Czwartym powodem wypalenia zawodowego są słabe relacje. Poczucie przynależności jest niezbędne dla zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia. To dotyczy w równym stopniu pracy, jak i życia takiego prywatnego. Kiedy ludzie czują się częścią społeczności, mają dużo większe szanse na rozwój. I jak wynika z badań Gallupa, posiadanie kontaktów społecznych w pracy jest ważne. Pracownicy, którzy mają najlepszych przyjaciół w pracy, czy w ogóle bardzo dobrych znajomych, wykazują znacznie większy i wyższy poziom zdrowego radzenia sobie ze stresem, czyli tak zwany resilience, mimo że doświadczają takiego samego poziomu stresu zawodowego. Oczywiście prawdą jest również odwrotna zależność. Słabe relacje w pracy mogą prowadzić do wypalenia zawodowego. Dlatego też sugeruję, byśmy zwracali uwagę na potrzeby społeczne i zapewniali ludziom tą przestrzeń, w której będą mogli nawiązywać kontakty z kolegami na tematy zupełnie niezwiązane z pracą. Czyli jedno spotkanie w tygodniu, gdzie rozmawiamy o naszych pasjach, o naszych potrzebach, o sensie naszego życia, jest równie istotne jak to, że za chwilę usiądziemy i będziemy realizować powierzone nam cele. Też pomocne jest zachęcanie ludzi do wolontariatu. Tutaj też oczywiście moglibyśmy długo na ten temat dyskutować, no ale istotne jest to, żeby ten wolontariat był, jak to się mówi, oddawany <laughs> w ramach dni pracy, a nie żebyśmy jeszcze zachęcali ludzi, żeby oni w swoim wolnym dniu pracy wykonywali wolontariat, aczkolwiek wiem, że różne są tutaj polityki w organizacjach i nie będę już tutaj wchodzić w szczegóły, natomiast samo to, że idziemy z kimś z pracy i pomagamy innym ludziom, buduje bardziej tą integrację kultury w naszej organizacji. Nie jest oczywiście rywalizacyjna, a przede wszystkim skupia się na współpracy. A o to nam tak naprawdę chodzi. Piątym powodem wypalenia zawodowego jest brak uczciwości w miejscu pracy, niesprawiedliwe traktowanie, uprzedzenia, faworyzowanie, złe traktowanie przez współpracowników, złe traktowanie przez szefa, niesprawiedliwe wynagrodzenie, polityka firmy, która jest niezgodna z tym, co firma deklaruje, a potem co robi. I teraz, kiedy ludzie są niesprawiedliwie traktowani, wypalają się i będą właśnie potrzebować tak naprawdę więcej zwolnień lekarskich. Tutaj rekomenduję, żebyśmy wprowadzali takie mechanizmy składania skarg, żebyśmy mogli reagować na każdą skargę w organizacji jako już organizacja, podejmować szybkie działania w celu rozwiązania tych problemów, bo w przeciwnym razie niestety niechęć naszych ludzi będzie narastać i narastać i się rozszerzać też na innych ludzi, na inne działy. Ponadto należy też wyeliminować niesprawiedliwe traktowanie wynikające z jakichś uprzedzeń, dyskryminacji czy, czy też innych tutaj powodów, bo to oczywiście bardzo mocno zwiększa prawdopodobieństwo wypalenia. I ostatnim, szóstym powodem jest niedopasowanie wartości. Na ten temat to mogłabym nagrać z sześć odcinków. To jest tak naprawdę rzecz, od której ja bardzo często zaczynam wtedy, kiedy pracuję z klientem, który jest wypalony zawodowo, czy też jest bliski wypalenia zawodowego. Zatrudnienie osoby, której wartości i cele nie pokrywają się z wartościami i celami kultury organizacji, może właśnie skutkować niższą satysfakcją. Jakie może? Skutkuje niższą satysfakcją z pracy i bardzo negatywnie wpływa na zdrowie psychiczne człowieka.
I jest prawdopodobne, że ktoś, kto nie podziela misji organizacji, również będzie nieszczęśliwy i nieproduktywny. Dlatego też te niedopasowane wartości można tak naprawdę wyeliminować już na poziomie zatrudniania, czyli rekrutacji. My mówimy, jakimi wartościami się organizacja posługuje, tyle tylko, że szalenie istotne jest to, że jak ten człowiek zacznie pracować, to naprawdę te wartości, które mu powie-, wymieniliśmy na, rekru-, na poziomie rekrutacji, powinny rzeczywiście obowiązywać w firmie, a nie tylko na papierze. Ostatnio miałam przyjemność rozmawiać z moimi koleżankami i kolegami ze studiów a propos właśnie wartości w organizacjach i tego, co jest wywieszone na ścianie, a co jest prawdziwe. I bardzo mi się spodobał jeden slogan, który pracownicy oddolnie wymyślili, śmiejąc się tak naprawdę z wartości, które są w organizacji. Dotyczyło to akurat wartości, którą jest zaufanie. Było napisane, że my jako firma, jako organizacja budzimy zaufanie. Pracownicy dopisali, budzimy zaufanie, bo śpi. No właśnie, chcę powiedzieć, że ludzie bardzo szybko widzą, czy te wartości rzeczywiście są wartościami, które my kultywujemy jako organizacja, jako menadżerowie. Jeżeli nie, to nie mówmy tego na poziomie rekrutacji. <laughs> Oszczędzimy sobie mnóstwo czasu, oszczędzimy sobie mnóstwo pieniędzy, oszczędzimy frustrację tego człowieka, którego zatrudniliśmy, problem dla menadżera, który dostaje takiego człowieka. Więc tutaj bardzo serdecznie zachęcam wszystkie osoby, które zajmują się rekrutacją. Bardzo Was proszę, jeżeli nie ma tej wartości w organizacji, nie mówmy o niej, nawet jeżeli wisi na ścianie. Pracownicy właśnie mogą się poczuć rozczarowani, jeżeli organizacja nie broni i nie kultywuje swoich wartości, co oczywiście doprowadza do wypalenia się i wycofania pracownika z, czy z organizacji, czy w ogóle spełnionych obowiązków. Natomiast organizacje, które jasno komunikują swoje wartości i starają się wypełnić swoją misję, z dużo większym prawdopodobieństwem, a nawet powiem pewnością, będą miały zadowolonych ludzi u siebie. I teraz na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć o, o roli nas jako pracowników w wypaleniu zawodowym. Choć organizacje mogą rzeczywiście wiele zrobić, by zapobiegać wypaleniu zawodowego, wprowadzając życzliwe, rozważne zasady w miejscu pracy, poprawiając kulturę organizacyjną, my także jako ludzie, jako pracownicy mamy do odegrania tutaj pewną rolę. Bo zrozumienie tego, co mnie wypala i próba złagodzenia tego zjawiska u siebie samego jest ważna, ważna dla utrzymania satysfakcji z pracy. Niektóre osoby w, o, szczegól-, o szczególnych takich cechach osobowości lub ścieżkach kariery mogą łatwiej ulegać wypaleniu. Na przykład osoby o wyższym poziomie neurotyczności nadmiernie się zamartwiają. Sumienności prowadzą do perfekcjonizmu. Introwertyzmu raczej mają tutaj problem z wysokim stopniem uspołecznienia. Rzeczywiście te osoby mogą być bardziej podatne na wypalenie. Ponadto takie zawody jak służba zdrowia czy nauczyciele mają wyższy poziom wypalenia zawodowego niż inne zawody ze względu na charakter ich pracy i typ osobowości przyciągające do tych zawodów. Potencjalne czynniki stresogenne, na które są narażeni, właśnie wzrosły od czasu pandemii, kiedy nauczyciele musieli przestawić się na nauczanie zdalne, a z kolei pracownicy służby zdrowia byli świadkami coraz większych cierpień i zgonów spowodowanych wirusem. Aby pomóc poszczególnym osobom w zmniejszeniu wypalenia zawodowego, zalecam mówienie nie rzeczom, zadaniom, które nie są koniecznie do wykonania. Bez obawy, że przegapimy lub rozczarujemy innych ludzi. Sugeruję też, żeby zrobić więcej tego, w czym jesteśmy dobrzy, <laughs> do czego mamy talenty, mocne strony, a mniej tego, co nas wyczerpuje, co jest naszym deficytem. Na koniec chciałabym powiedzieć, jak ważne jest posiadanie przyjaciół, zarówno w pracy, jak i poza nią, na których możemy się oprzeć właśnie w tych trudnych chwilach, w tych trudnych momentach. Potrzebujemy innych ludzi, którzy będą o nas dbać i chronić nas przed najgorszym. Oczywiście zawsze będę mówić, że najpierw my dbamy o siebie, po to, żeby zadbać o innych. I ogólnie rzecz ujmując, zmiana kultury organizacji, tak by była bardziej zorientowana na cel, życzliwsza, bardziej satysfakcjonująca dla pracowników, z pewnością pomoże zapobiec wypaleniu zawodowemu swoich ludzi. I zapobiegając temu przepracowaniu, przekazując wartości organizacyjne, wspierając więzi społeczne oraz będąc bardziej życzliwym i doceniającym, to my jako szefowie możemy mieć pewność, że wesprzemy, a nie utrudnimy dobre samopoczucie naszych ludzi. I choć pracownicy są ostatecznie odpowiedzialni za swoje własne szczęście, to naszym obowiązkiem jako liderów jest zapewnienie warunków, które będą ich wspierać, a nie ograniczać. Bardzo serdecznie dziękuję Ci dzisiaj za Twój czas. Zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Idź swoją drogą. Do miłego usłyszenia.